pro Boże miłosierdzie. Ja polubiłem w od wieczności, i miłobowiu. Jezus każe do siostry Faustyny: objawlenia, jakie jest w 30 rokach XX-stoletnia mają nam pomóc w sytuacjach składnych. No, największa składność naszego życia to grzechy, ten rozryw jaki jest w nas, czy chcemy być dobrymi, czy chcemy lubety i, i często nie wdaje się, i często własne my poraneni, naszymi grichami. i naszymi I Bóg własne daje nam te e, objawienia, każe ja mam ja gotowy to tobie zawsze, ja zawsze z Tobą ja to i jaki jaki w tebe, i gotowy probacząty tobie wszystkie twoje grzechy. i także te e, objawlenia myło serdia, przed przed drugoju świtowoju winoju koły po tym ludy bacząt bardzo zła niesprawiedliwości koły ludy poraneni i dużo to i zła i nienawiści. i te objawlenia mało też przygotować świt na ciu podiju, czy własny żeby coś e, zaklik Boga, żeby nie sumiwać się, żeby, żeby do, żeby do Boga, chociaż je róznie składnie sytuacji. I tomu też my zaraz koły doświadczujemy tak różnych ran, bólu i różnych sytuacji ważkich. Nie sumiwij, moj, iż choć Boch nas i że choć Boch i nas zabudę pro nas. Czwarty Jana Paweł II skazał. Що найщасливіший день в його житті, це коли міг оголосити сестру Фаустину Фаустину Святою. Він віддав світ Божому милосердю. Він сказав ці слова в 2002 році, коли був тут, віддав увесь світ усіх людей Божому милосердю. Ми теж можемо кожного дня. własne widawaty się Bożą osadziu i prosić Boga o dar przebaczenia Ja polubię w Tobie widwiczno i lubowiu. Nie się w miłości, w przebaczeniu Boga. Jeśli Ty nie możesz, może przyjąć siebie, może jest różne trudne sytuacje w Twoim życiu, Bóg gotowy jest dopracować Tobie wszystko, bo On lubi Cię.